Uwielbiam ten moment, gdy stoję przy mikrofonie. Mam lekki stres, ale jest to tylko w głowie. Jest chwila ciszy i nawijam do bitu. Za moje wszystkie zwrotki nie potrzeba mi tu kwitu. Orion PDW, życzę ci zdróweczka. Jak wyjdziesz na wółkę, będzie palona lufeczka. Teraz trochę zboczę z głównego tematu. Piotrkowi pionę zbijam, tak jak swojemu bratu. Jak dopada mnie stres, łapię za swój długopis. Biorę też kartkę i piszę swego życia rysopis. Już następną osobę w rap kurwa wkręciłem, ale na początku sam się tym bawiłem. Muzyka to najlepsze, co wybrałem. Zawsze mi pomagało, nawet jak na dno spadałem. Mikrofon i kartka, dochodzi też długopis, bo ja tak właśnie piszę swego życia rysopis. To jest moja pasja, no i moje hobby. Znowu ktoś dla ciebie po tych wersach trąbi. Mikrofon i kartka, dochodzi też długopis, bo ja tak właśnie piszę swego życia rysopis. To jest moja pasja, no i moje hobby. Znowu ktoś dla ciebie po tych wersach trąbi. Życie mi czasem figle kurwa płata, więc ja nie płaczę, gdy stracę fałszywego brata. Wszystko to po prostu jest dla mnie jak kolec, który muszę wyjąć, by przestało boleć. To już piąty rok, jak jesteśmy w domu dziecka, a ja tylko myślę, jaka od wszystkich problemów ma być moja ucieczka. Nie chcę żadnych prezentów pod choinkę, tylko chciałbym dostać miłości odrobinkę. Każda moja myśl mi się w głowie kumuluje, to jest jedyne życzenie, które teraz pokazuję. Mamo, mam nadzieję, że niedługo się spotkamy i na każdy temat szczerze sobie pogadamy. Na koniec tutaj chcę pozdrowić moją ciotkę Karolinę. Weź proszę ode mnie, wyprzytulaj mocno Lilę. Mikrofon i kartka, dochodzi też długopis, bo ja tak właśnie piszę swego życia rysopis. To jest moja pasja, no i moje hobby. Znowu ktoś dla ciebie po tych wersach trąbi. Mikrofon i kartka, dochodzi też długopis, bo ja tak właśnie piszę swego życia rysopis. To jest moja pasja, no i moje hobby. Znowu ktoś dla ciebie po tych wersach trąbi.